A cyklu moje ulubione miejsca. Jesteśmy przy warszawskiej Dziekance, ale rozpocznijmy naszą opowieść od tego zdjęcia. Zostało wykonane w środku. W środku była salka, była mała scena i tutaj bawiliśmy się w teatr. Studio artystyczno-badawcze ponad trzydzieści lat temu. Tu z tej strony Michał, który był kulturystą, ćwiczył kulturystykę, ale oprócz tego był kelnerem w restauracji Europejska. Wtedy się bardzo dobrze zarabiało, będąc kelnerem w takiej restauracji. Wielki, ogromny, ale bardzo łagodny człowiek. Obok niego Roch. Roch był lektorem języka angielskiego, tłumaczem, przystojniaczek, wszystkie kobietki na niego leciały. Tu obok z tymi dłuższymi włosami to jestem ja, Jurek. Obok mnie Janeczka. Janeczka, która teraz jest autorką książek dla dzieci. Osiedliła się gdzieś w Polsce i w spokoju i na łonie przyrody pisze dla dzieci książki. A tutaj ten pan, wtedy dla nas już od nas starszy, to yy, Ryszard Kryska. Jego wspominam z nazwiska, ponieważ on był założycielem całego naszego teatru, absolwent Akademii Sztuk yy, Pięknych w Warszawie, dusza bardzo artystyczna i to on namówił nas na spotkanie, a potem okazało się, że zaczęliśmy robić teatr. W tym miejscu, w Dziekance. Dziekanka, która jest przepiękną budowlą, przepięknie odrestaurowaną, charakterystyczna ze względu na te swoje sklepienie, bardzo charakterystyczne. Wiecie, że Józef Elsner, czyli nauczyciel Chopina, pedagog, ale także szef, dyrektor konserwatorium, pierwszy dyrektor chyba konserwatorium w Warszawie, tutaj pracował i mieszkał. Aż trudno uwierzyć, że to był kiedyś dom mieszkalny. Mi się tylko i wyłącznie kojarzy z Dziekanką, czyli z miejscem, gdzie chodziliśmy ćwiczyć sobie teatr, ale także z całą przyległością, czyli ze wszystkimi budynkami obok, gdzie był akademik, słynny akademik, yy, głównie yy, studentów szkół muzycznych, a więc non-stop ktoś grał na czymś, grał na pianinie albo szedł do toalety, gdzie było wspaniałe echo i dawał o, głosowo. Mało tego, nawet jeden z ludzi mnie tutaj wciągnął w naukę gry na perkusję, ponieważ w Dziekance miał bębny swoje i ja, słuchając jego gry, bo ćwiczył na tej perkusji, sam zacząłem na tej perkusji yy, grać. Yy, tutaj mnóstwo osób waletowało, to było słynne jakby przebywanie w tym miejscu, a więc przechodzenie naprawdę yy, pod poziomem widoczności pani port portierki, żeby wejść na górę i tam po prostu spędzić noc. Typowa artystyczna e, uczelnia albo studenci i akademik. Sama Dziekanka miała jedną rzecz charakterystyczną, a więc wielkie drewniane drzwi, zobaczcie. Te drzwi już zmieniono. Ja pamiętam, że kiedyś były, albo je oczyszczono, były bardzo ciemne, te drzwi się otwierało I wchodziło się tędy do dziekanki. Niestety teraz jest tutaj bank. Nawet zamknięty, nawet ten bank jest nieczynny. Tutaj się wchodziło do środka, do dziekanki, a tu był przepiękny dziedziniec. Spójrzcie, jaki jest fantastycznie, jakby w Krakowie byśmy byli. Przepiękne takie arkadowe tutaj podcienia, przepiękny dziedziniec, łącznie tutaj z tym pomnikiem, lajkonikiem jakby, przy którym często robiliśmy spektakle. A więc zapraszaliśmy publiczność, która siadała tutaj, a wszystko było do ogrania, więc całe te struktury ym, tych arkad, no to były fantastyczne. Tutaj się biegało po tych antresoli, się biegało w tej nazad. Do ogrania było to naprawdę niesamowite miejsce. Dziekanka dzisiaj, no niestety przez to, że jest bankowa, jest troszeczkę taka nieżywa. Atelier lutnicze. No to też już nie wejdziemy tutaj. Ale chodźcie z tego miejsca, wam pokażę, jak wychodzicie za mną teraz, jest pomnik Mickiewicza. Przepiękny, przepiękne miejsce, bo tuż obok urzędu pana prezydenta, Pałacu Prezydenckiego. Pomnik Mickiewicza jest, ma jedną bardzo charakterystyczną rzecz. Jak będziecie w Warszawie albo będziecie jeszcze raz w tym miejscu, to zwróćcie uwagę na balustradę. Jest to najwyższy kunszt roboty, jeżeli chodzi o metaloplastykę, jeżeli chodzi w ogóle o używanie metalu, żeliwa do zrobienia ogrodzenia. Wiecie, że kiedyś byłem w Guzowie, to jest niedaleko Warszawy, pałac w Guzowie, gdzie robiłem witraże i ksiądz proboszcz mi mówi, czy pan może poznaje ten element naszej balustrady? A ja wtedy powiedziałem, chyba robiła to ta sama firma, która robiła ogrodzenie do pomniku Mickiewicza. Strzał w dziesiątkę. Tak właśnie było. Spójrzcie, jakie detale, spójrzcie, jaka piękna robota, odrestaurowany pomnik, który teraz jest spowity w tej jesiennej aurze. No nie ma piękniejszego miejsca. Chociaż wam pokażę jedno miejsce, zanim pójdziemy na ulicę Bednarską. Najsłynniejsza winiarnia za moich czasów to był Hopfer. Hopfer teraz jest na krakowskim Przedmieściu. To już nie jest ta atmosfera, która panowała w latach osiemdziesiątych, a więc kolejki, żeby tam w ogóle wejść. Tam się nauczyłem jeść e, zapiekanki, czyli bułka paryska, na to kawałek szynki i na to ser. Jezu, jak nam to smakowało, to kosztowało bardzo drogo. Kiedyś Hopfer był tutaj. Tu się gdzieś wchodziło do Hopfera, czy tutaj, czy tutaj, ale gdzieś Hopfer był usytuowany. Spójrzcie, jaki piękny zakątek, jaki śliczny zakątek yy, tuż przy dziekance. A więc kiedy będziemy tutaj spacerowali, niestety nie przejdziemy. No nie, nie ma tu żadnego przelotu, ale piękne bardzo miejsce. Jeszcze raz, żebyście wiedzieli, gdzie jesteście. Tutaj Pałac Prezydencki, tu pomnik Mickiewicza, a my teraz pójdziemy wzdłuż Akademika dla studentów szkół artystycznych, aby dojść do jednej z piękniejszych ulic w Warszawie. Ja ciągle mówię o pięknych ulicach w Warszawie, ale ulica Bednarska momentami wygląda, jakbyśmy byli w Wenecji, jakbyśmy byli we włoskim mieście, jakbyśmy byli we Florencji. I zaraz wam to udowodnię, pokażę wam to. Jest to ulica, która ma niesamowity spadek. Ruch jest tylko lokalny, nie można tam jeździć yy, swobodnie samochodem. Kiedyś można było jeździć. Chodźcie, może tutaj wejdziemy. Otwarte. Słuchajcie, wszystko jest pozamykane. Wszystko jest pozamykane. O, jest otwarte, chodź. Dzień dobry. Dobrze, halo, halo. Tylko pokażę sobie. Już zaraz wychodzę. Opuszczam zaraz to. A teraz spójrzcie tutaj, stąd jaki macie przepiękny tutaj widok na całą, na całe jakby tyły tego akademika. Wszystkie te domy to, to są właśnie akademiki, te tutaj, te wszystkie domy to są akademiki szkół, yy, uczniów szkół artystycznych. Pani mnie chyba nie wyrzuci, tylko ja powiem, co tu jest i zaraz stąd wychodzę. Tylko, tylko opowiem. Dziękuję. Kiedyś się naprawdę tutaj wchodziło, słuchajcie, tak po, po, po kryjomu, teraz <laughs> bardzo tego pilnują. Odświeżają te miejsca i spójrzcie teraz, jak tutaj jest pięknie dla studenta szkoły artystycznej złapać chwilę oddechu. Posłuchajcie. Słyszycie? Tutaj cały czas ćwiczą, tu cały czas coś gra. Ta rzeźba, która tam widzicie na tym balkonie, no nikt mi nie powie, że, że tam nie mieszka student Wydziału Rzeźby. Tak, tam mieszka student Wydziału Rzeźby. Przepiękny zakątek, budowany w stylu takiego socrealizmu, bo to jest taki udawany styl tych kamieniczek naszych yy, jeszcze z ubiegłego wieku, ale to wszystko trzymało się kupy, to wszystko miało swój urok i to wszystko było yy, czymś, co warto teraz wam pokazać. Nie wejdziecie, chyba że będziecie mieli kamerę. No i moi drodzy, dzięki uprzejmości pani, <laughs> która yy, otworzyła na drzwi, jesteśmy na tym dziedzińcu. Jeszcze raz wam pokazuję, to jesteśmy my. To był ten teatr i tutaj robiliśmy cudowne sztuki. Tutaj się działy takie niesamowite historie. Pamiętam, jak kiedyś puściliśmy utwór Pink Floydów, a było tutaj mnóstwo winnej latorośli. Puściliśmy ten utwór o pierwszej w nocy, taki utwór z dżungli, z ptakami. Ptaki zwariowały, nie wiedziały w ogóle, co robić. Spójrzcie na piękny element tego baseniku. Była tu fontanna. Nigdy ona nie działała. Za moich czasów nigdy nie działała, ale jaki piękny przykład kamieniarki. Piękna, piękna w ogóle rzeźba, ładnie skomponowana. Wszystko, co jest tutaj zrobione, tchnie Cudowną architekturą, fantastyczną proporcją. I właśnie dowiedzieliśmy się, że bank się wyniósł. Banku nie ma. Wolne miejsce, wolne miejsce. Jeżeli macie jakiś pomysł, co tutaj zrobić, jak to wynająć, jak to utrzymać. Oczywiście to powinno żyć, tutaj powinien być klub, tutaj powinno się yy, dziać dużo pozytywnych rzeczy. Ale jeszcze raz, spójrzcie na jeden z najpiękniejszych, o ile nie najpiękniejszy, bo jedyny taki dziedziniec w Warszawie. A teraz chodźcie na ulicę Bednarską. Ulica Bednarska, jeżeli już tutaj gdzieś zawędrujemy, to do łażenia naprawdę mamy mnóstwo, mnóstwo kroków. Tutaj często, kiedy mieliśmy próby, yy, później właśnie chodziliśmy nad Wisłę, żeby się przewietrzyć, żeby spędzić tam chwileczkę czasu, żeby yy, pobyć sobie, żeby pójść na piwo, bo w paru miejscach tutaj nad Wisłą były punkty sprzedaży piwa. Bardzo trudno osiągalne było piwo w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Trzeba było kombinować, biegać, trzeba było się wypytywać, czy jeszcze w Albatrosie jest piwo. W Mewie było, w Albatrosie nie powiem. Sprzedawano po dwie butelki, po cztery butelki, ale teraz uwaga, stoję przed domem, chodźcie na tą stronę ulicy, stoję przed domem, który dla mnie wygląda tak, jakbym był w Florencji, jakbym był w Wenecji. Spójrzcie na ten dom. Przepiękne te sklepienia, te podcienia. Spójrzcie, tam jeszcze są cudowne anioły, które podtrzymują y, półkoliście zakończone okna. Chodźcie bliżej. Myślę, że najbardziej piękne ujęcie będzie z tego Volkswagena Garbusa. <laughs> Spójrzcie, ten garbus, ile on musiał tutaj przejść deszczu, ile tutaj musiał na niego spaść wody. Typowy, piękny garbus. Spojrzę na tylnie światełka. Tak, to słuchaj, to już są szerokie światełka, czyli jest to garbus, o ile się nie mylę, wersja brazylijska, dwanaście centymetrów szerszy od normalnego garbusa. Te światła były charakterystyczne, duże i poszerzono troszeczkę garbusa. Kiedyś mnie tego nauczyli, dawno, dawno, dawno temu specjaliści od tych cudownych samochodów. A teraz spójrzcie na tą kamienicę, spójrzcie na każdego aniołka. O, część już jest zniszczona, część będzie odrestaurowana, ale cała klasyka tego domu, te podziały, ten mur, okno, wysokości, no mnie urzekają. Ulica Bednarska krzyżuje się z ulicą Sowią, jeszcze idzie tam na dół w stronę Wisły, a za mną w tamtą stronę Mariensztat. A więc jeżeli już dojdziecie do tego miejsca, rozpoczynacie kolejną piękną wędrówkę Mariensztatem, dochodzicie do Starego Miasta, do Placu Zamkowego, a w tą stronę możecie e, chociażby zobaczyć krętą, przepiękną ulicę Karową. Także najpiękniejsze miejsce, jaką jest, jakim jest Dziekanka i ulica Bednarska, dzisiaj była tematem naszego spotkania, ale jeszcze musimy wrócić na chwilę do Volkswagena Garbusa.
I wróciliśmy do Garbusa. Nie ma to jak przyjaciele, telefon do Szczurka, czyli do człowieka z Wrocławia, który o Volkswagenach wie wszystko. Już mi wszystko wytłumaczył. To jest legenda, że gdzieś produkowano garbusy dwanaście centymetrów szersze one są, ale że były produkowane w Brazylii. Nikt nigdy ich tam nie produkował w Brazylii, e, tych nowych garbusów. Ta wersja jest to wersja z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa, model tak zwany tysiąc dwa i poznać go właśnie można po tak zwanej, chodźcie, stopie słonia. Oto jest właśnie ta stópka słonia, czyli te światełka. A żeby wiedzieć, czy on jest szerszy o dwanaście centymetrów od innych, trzeba zajrzeć pod błotnik i tam jest sprężyna. O, tam widać sprężynę. Jeżeli jest sprężyna, to znaczy, że jest na pewno model szerszy. A jeszcze, żeby powiedzieć dwa słowa o tym właśnie modelu, to słuchajcie, jest to model, który na pewno wspomagał Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo tu widać kurtkę, gdzie jest napisane garbiarnia. To byli ludzie, którzy wiele lat temu jeździli, po dzień dzisiejszy jeżdżą, ale wiele lat temu jeździli wspaniałą kawalkadą garbusów, chyba nawet gdzieś to mamy, i przejeżdżali po Warszawie z naszymi flagami, czyli grając z nami w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Moje ulubione miejsca, czyli wspominka sprzed ponad trzydziestu lat. Dziekanka i ulica Bednarska.